Usiądź teraz wygodnie, weź jeden spokojny wdech i pozwól sobie poczuć, że coś właśnie zaczyna dziać się w twojej energii. Nie musisz wiedzieć, co to jest. Wystarczy, że przez moment pozwolisz sobie zauważyć tę subtelną wibrację, która zaczyna delikatnie poruszać twoją świadomość. Ten film to nie jest zwykłe nagranie. To jest inicjacja, wejście w przestrzeń, do której prowadziło cię całe twoje dotychczasowe życie, nawet jeśli brzmiałoby to dla ciebie jeszcze kilka lat temu jak piękna metafora. Teraz to nie metafora, teraz to się dzieje. Wyobraź sobie, że istnieje miejsce, w którym droga, której tak długo szukałaś, już dawno została przygotowana. Czekała, aż zadasz sobie jedno pytanie. Czy jestem gotowa wejść na poziom, który już od dawna jest mój, ale którego bałam się dotknąć? Nie musisz odpowiadać na głos. Twoja energia już odpowiedziała. Skoro tu jesteś, to znaczy, że tak. Od pierwszych sekund tego filmu zaczyna działać pewna bardzo konkretna częstotliwość. Jest jak impuls, który budzi w tobie moc, o której zapomniałaś. Nie zgubiłaś jej, jedynie przyciszyłaś, bo życie w pewnym momencie stało się zbyt głośne. Ale teraz wracasz. Wracasz do wersji siebie, która pamięta, że świat nie jest czymś, co ci się przydarza, tylko czymś, co tworzysz. Świadomie, każdą emocją, każdym wyborem, każdym obrazem, który w swoich myślach trzymasz dłużej niż kilka sekund. Zanim przejdziemy do głębokiego procesu manifestacji, chcę, abyś zrobiła coś naprawdę prostego, a jednocześnie potężnego. Połóż na chwilę dłoń na sercu, nawet jeśli robisz to tylko symbolicznie, i poczuj, że w tym miejscu, pod twoimi palcami, drzemie cała historia twojej odwagi. Każda decyzja, którą podjęłaś, każdy krok, który zrobiłaś mimo lęku, każdy dzień, kiedy wstałaś, chociaż wszystko wskazywało na to, żeby się poddać, to wszystko jest zapisane właśnie tam. I w tej sekundzie, w tym uderzeniu serca, zaczyna budzić się energia, która prowadzi cię w coś zupełnie nowego. Pozwól, by twój oddech stał się trochę głębszy. Nie musisz tego kontrolować. Wystarczy, że obserwujesz, bo coś zaczyna się zsynchronizować. Twój oddech, twoje ciało, twoje pole energetyczne i przyszłość, która do tej pory była tylko przebłyskiem intuicji. Ona już nie jest odległa. Ona jest blisko, bardzo blisko. A teraz chcę, żebyś wyobraziła sobie jedną rzecz. Przed tobą znajduje się ścieżka. Długa, jasna, prawie nierealna. Ale czujesz, że jest twoja. Próbowałaś ją znaleźć wcześniej, czasem na ślepo, czasem desperacko, czasem z nadzieją. Ale nie mogłaś jej zobaczyć, bo miała się pojawić dopiero teraz, w momencie, kiedy twoja energia była gotowa ją unieść. Każdy etap, przez który przeszłaś wcześniej, miał cię doprowadzić dokładnie do tego miejsca. Do tej chwili, do tego nagrania. I teraz dzieje się coś ważnego. Zaczynasz widzieć siebie, stojącą na tej ścieżce, ale nie tą, którą znasz z codzienności. Nie tą, która czasem wątpi, czasem się boi, czasem zastanawia się, czy daje radę.
Widzę przed tobą wersję ciebie, która jest prawdziwa, czysta, bez obciążeń, bez przeszłości, bez starych historii, które powtarzałaś tak długo, że zaczęły brzmieć jak prawda. To nie była prawda, to były tylko stare programy, które kiedyś pozwoliły ci przetrwać, ale teraz przestały być potrzebne. A ten moment właśnie je rozpuszcza. Wyobraź sobie teraz, że ta wersja ciebie, silniejsza, spokojniejsza, bardziej świadoma, robi jeden krok w twoją stronę. I nagle czujesz coś, jakbyście przez ułamek sekundy połączyły się energią. Jakby jakaś część ciebie chciała powiedzieć, przyszedł czas. Już nie musisz się chronić. Już nie musisz czekać. Już nie musisz walczyć z tym, co jest twoje. Teraz masz je wziąć. W ciągu następnych minut przejdziemy przez proces, który połączy cię z tą wersją ciebie. Z tą, która manifestuje w sposób naturalny. Z tą, która nie pyta, czy mogę? Tylko mówi, to jest moje. A wszechświat odpowiada, wiem, że tak. I zanim przejdziemy do drugiego bloku, chcę, żebyś poczuła jedną ważną rzecz. Nie jesteś tu przypadkiem. Nie trafiłaś tu, bo miałaś ochotę czegoś posłuchać. Trafiłaś tu, bo twoja energia odpowiedziała na własne wezwanie. Od dziś nie będziemy budzić twoich marzeń. Będziemy budzić twoją moc. I zobaczysz, że ona zawsze tam była. To jest moment, w którym twoja nowa rzeczywistość zaczyna oddychać razem z tobą. Zostań dokładnie tam, gdzie jesteś. Nie musisz nic zmieniać, nie musisz nic poprawiać, nie musisz się starać. W tym bloku zrobimy coś znacznie ważniejszego niż wizualizacja. Zaczniemy przełączać twoją energię. Delikatnie, ale głęboko. To będzie moment, w którym twoje ciało, umysł i pole kwantowe zaczną mówić jednym językiem. A kiedy to się dzieje, rzeczywistość nie ma wyboru. Musi się przesunąć. Weź teraz spokojny wdech i wyobraź sobie, że ten oddech rozświetla twoją wewnętrzną przestrzeń. Nie jak światło żarówki, bardziej jak ciepło, które pojawia się, kiedy odnajdujesz coś, co od dawna było twoje. To światło nie pochodzi z zewnątrz. Ono wychodzi z samego środka ciebie, z tej części, którą przez lata próbowałaś chronić, ukrywać albo odsuwać na później. A przecież ta część ciebie jest najprawdziwsza. Teraz chcę, żebyś wyobraziła sobie, że to światło powoli unosi się w górę, jak delikatna mgła. Dotyka twojego serca, dotyka twojego gardła, dotyka twojego umysłu. I wszędzie tam, gdzie było napięcie, zwątpienie, zmęczenie albo historia, której miałaś już dość, to światło zaczyna wchodzić jak ciepło, które zmiękcza wszystko, co było twarde. To nie usuwa twojej przeszłości. To sprawia, że przestaje cię ona napinać. Bo w tym bloku przechodzimy do czegoś niezwykle ważnego, do twojej tożsamości kwantowej, czyli tej wersji ciebie, która już żyje w rzeczywistości, do której zmierzasz. Ta wersja ciebie istnieje, nie jako fantazja, nie jako marzenie, ale jako realna częstotliwość w polu kwantowym.
Ona tam jest. I teraz otwieramy drzwi, żebyś mogła ją poczuć. Wyobraź sobie teraz przestrzeń przed sobą, szeroką, czystą, spokojną. Jakby ktoś usunął wszystkie zakłócenia, cały hałas, wszystkie stare emocje, które przysłaniały widok. A na środku tej przestrzeni stoi ty, ale inna, silniejsza, bardziej obecna, bardziej spokojna, promienna. To nie jest idealna wersja ciebie. To jest prawdziwa wersja ciebie, ta, która nie nosi już na barkach historii, które nie są jej. Ta, która nie wchodzi w każdy dzień z napięciem, które powstało lata temu. Ta, która nie zastanawia się, czy zasługuje. Ona po prostu jest. Zobacz ją teraz. Przyjrzyj się jej twarzy. Zwróć uwagę na jej oczy, na ten spokój, który nie wynika z braku problemów, ale z głębokiego zaufania. Zaufania do siebie, do życia, do drogi, którą idzie. Zaufania do tego, że nic, absolutnie nic w jej rzeczywistości nie dzieje się przeciwko niej. Wszystko dzieje się dla niej. I teraz chcę, żebyś zrobiła coś ważnego. Zrób krok w jej stronę. Jeden. Powolny. I poczuj, jak z każdym centymetrem zmienia się twoja energia. Jakbyś wchodziła w przestrzeń, która jest ci znajoma, ale której dawno nie czułaś. Jakby twoje ciało mówiło, tak, to jest moje, bo to naprawdę jest twoje. Kiedy zbliżasz się bardziej, ta druga ty nie ucieka. Nie oddala się. Ona stoi spokojnie, pewnie, jakby wiedziała, że w końcu przyjdziesz. Jakby czekała cierpliwie, aż będziesz gotowa, by ją zobaczyć. Bo ona była z tobą przez całe życie. Tylko że kiedyś była cicha. Teraz przestaje być cicha. Stań naprzeciw niej, weź powolny wdech. I teraz wyobraź sobie, że między twoją klatką piersiową a jej klatką piersiową pojawia się jasna smuga, połączenie energii. To nie jest wyobrażenie, to jest proces integracji, łączenia się z częstotliwością, która zawsze była twoja, ale którą dopiero teraz pozwalasz sobie nosić w pełni. I teraz ta wersja ciebie, twoja kwantowa tożsamość, robi coś niezwykle ważnego. Powoli unosi dłoń i kładzie ją na twoim sercu. Nie dotyka fizycznego ciała, dotyka twojej energii. I nagle czujesz coś niezwykle silnego, ale jednocześnie spokojnego, jakby w jednej sekundzie rozpadło się wszystko, co było ciężarem. Jakby twoje serce wypuściło historię, którą trzymało zbyt długo. Jakbyś w końcu mogła oddychać pełniej niż kiedykolwiek wcześniej. Teraz pozwól sobie na chwilę milczenia. Pozwól, by ta energia przeszła przez ciebie jak fala. Ciepła, rozluźniająca, łagodna, a jednocześnie budząca. To nie jest zwykła wizualizacja. To jest przesunięcie twojego pola. Realne, odczuwalne, głębokie. I teraz ta druga ty, ta, która jest twoją przyszłością, mówi ci jedno zdanie. Usłysz je wewnętrznie, tak jakby rodziło się w twoim własnym umyśle. Jestem tobą, a ty jesteś gotowa. W tej jednej krótkiej chwili, w tej jednej wibracji, coś w twojej energii wskakuje na właściwe miejsce.
Coś się dopełnia, coś wraca, a w kolejnym bloku nauczę cię, jak połączyć się z tą wersją ciebie nie tylko w wizji, ale w decyzjach, emocjach i codziennych wyborach, które zmieniają rzeczywistość szybciej, niż myślisz. Zostań jeszcze przez chwilę w tej energii połączenia. Wciąż czujesz ją w sercu ciche pulsowanie, ciepło, jakby delikatny prąd przepływał przez twoją klatkę piersiową i ramiona. To nie jest przypadkowe uczucie. To jest moment, w którym twoje pole kwantowe zaczyna dostrajać się do częstotliwości twojej nowej tożsamości. W tym bloku pójdziemy o krok dalej. Nauczysz się kodować tę częstotliwość w swoim ciele, tak aby manifestacja stała się czymś naturalnym, a nie wymuszonym. Weź teraz powolny wdech i pozwól sobie zauważyć, że powietrze, które wdychasz, jest jak informacja. Z każdym wdechem pobierasz nowy kod, kod spokoju, pewności, głębokiego przekonania, że to, czego pragniesz, nie jest czymś odległym. Jest czymś, co już do ciebie idzie. Z każdym wydechem oddajesz stare częstotliwości zwątpienie, nerwowość, niecierpliwość, poczucie braku. Nie musisz ich wyrzucać na siłę. One po prostu wypływają same, bo twoja energia nie jest już dla nich domem. A teraz wyobraź sobie, że stoisz znów naprzeciw swojej kwantowej tożsamości. Ale tym razem coś jest inaczej. Ona nie stoi już kilka kroków przed tobą. Ona jest bliżej, o wiele bliżej, jakby przestrzeń między wami zaczęła się kurczyć, bo różnice między tobą, dzisiejszą, a tobą, przyszłą, rozpływają się. To właśnie jest moment integracji. Chcę, żebyś teraz zauważyła jedną rzecz. Ta przyszła ty nie patrzy na ciebie jak na kogoś, kto dopiero zaczyna. Patrzy na ciebie jak na równą sobie. Nie ma w jej oczach współczucia ani litości. Jest natomiast ogromny szacunek i cicha pewność. Wiesz więcej, niż ci się wydaje. I to jest prawda. Cała wiedza, której potrzebujesz, cała siła, którą musisz poczuć, cała intuicja, której szukasz, wszystko to już masz. Teraz tylko usuwamy warstwy, które to zasłaniały. Wyobraź sobie teraz, że ta druga ty robi krok i kolejny, aż w końcu staje tak blisko, że czujesz jej obecność w swoim polu energetycznym. To nie jest zwykłe wyobrażenie. To jest realna praca kwantowa. W tej chwili zaczynają synchronizować się wasze częstotliwości. Jej spokój zaczyna być twoim spokojem. Jej pewność zaczyna być twoją pewnością. Jej otwartość na obfitość zaczyna być twoją naturalną reakcją. I teraz dzieje się coś bardzo ważnego. Ta przyszła ty unosi dłoń i delikatnie dotyka twojego czoła. Symbolicznie, energetycznie, ale wyraźnie. I w tym momencie w twojej głowie pojawia się odczucie, jakby ktoś otworzył okno i wpuścił świeże powietrze. Jakby nagle zrobiło się więcej przestrzeni. Jakby twoje myśli przestały biec w różnych kierunkach, a zaczęły ustawiać się w jednym, prostym, klarownym strumieniu.
To jest moment kodowania. Twój umysł zaczyna dopasowywać się do nowej tożsamości. I dlatego właśnie teraz, w tej sekundzie, chcę, żebyś zrobiła coś niezwykle ważnego. Zadaj swojej przyszłej wersji jedno pytanie. Ciche, wewnętrzne, proste. Co robię codziennie, jako ta wersja siebie? I teraz nie wymyślaj odpowiedzi. Po prostu ją poczuj. Ona może przyjść jako słowo, jako obraz, jako emocja, jako intuicja. Może przyjść nagle, a może wchodzić delikatnie. Ale przyjdzie, bo ta wersja ciebie nie jest od ciebie oddzielona. Ona jest w tobie i w tej sekundzie zaczynasz ją słyszeć. Czasami odpowiedź będzie brzmiała, jestem spokojna. Czasami, działam natychmiast. Czasami, ufaj. Czasami poczujesz, że twoje ciało chce się wyprostować, jakby chciało zająć więcej przestrzeni. Czasami poczujesz, że twoje serce jakby się otwiera. Czasami poczujesz lekkość w brzuchu. Cokolwiek poczujesz, to jest właściwe. To jest kod. I teraz przejdziemy jeszcze głębiej. Wyobraź sobie, że twoja przyszła ty wchodzi do twojego ciała. Nie w sensie mistycznym, w sensie energetycznym, jakby wasza energia zaczęła nakładać się na siebie. Jakbyś przez kilka sekund była dwoma wersjami siebie jednocześnie. Tą, którą jesteś teraz, i tą, którą masz się stać. I w tej sekundzie dzieje się coś niezwykle ważnego. Twoje ciało zaczyna pamiętać, jak to jest być tą wersją ciebie. Ono zna ten stan, ono go rozpoznaje. A teraz poczuj, jak ten stan opada w dół, do brzucha. Do bioder, do nóg, do stóp, jak zakorzenia się w tobie. To jest fundament. Od teraz nie wchodzisz w swoje marzenia tylko umysłem. Wchodzisz w nie całym ciałem. I w tej chwili, bardzo subtelnie, bardzo delikatnie, czujesz, że coś w twojej energii się zmienia. Jakbyś nie była już tą samą osobą, która zaczęła ten film. Jakbyś zrobiła krok, który nie ma odwrotu, i to jest dobre. To jest piękne, to jest właściwe, bo w kolejnym bloku przejdziemy do tego, jak zacząć żyć w tej częstotliwości codziennie, tak aby wszechświat mógł odpowiedzieć szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. Dziękuję Ci z całego serca za to, że byłeś ze mną do końca tego nagrania. Jeśli ten materiał pomógł Ci chociaż odrobinę otworzyć się na nowe możliwości, zostaw proszę subskrypcję, łapkę w górę i komentarz, skąd mnie oglądasz. To naprawdę pomaga rozwijać ten kanał i docierać do nowych osób, które tak samo jak Ty chcą zmieniać swoje życie poprzez manifestację i pracę z energią. Zapraszam Cię też na moje dłuższe, piętnastominutowe nagrania, tam czeka na Ciebie jeszcze głębsza transformacja, afirmacje i techniki, które możesz stosować codziennie. Dziękuję za Twoją obecność, wsparcie i zaufanie. Do usłyszenia w kolejnym materiale.